No i widzicie, 5 dni po daniu Labradora już Perz zaczyna, ale nie wiem, czy to nie była za mała dawka. Bo już pomału zaczyna wykręcać. Zobaczę, jak tam gdzie jest gęściej. Ale pomału ten łubin dość fajnie się prezentuje. Z gorczycą nic nie zrobię. Tu na przykład nie chyciło, nie, trochę chyciło, ale jeszcze trzyma się. Chyba za mała dawka, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale muszę przyznać, że tu, gdzie jest rzadziej, to już widać, że zaczął pomału żółknąć, ale zobaczymy, co będzie za tydzień, za dwa dopiero. No tutaj, gdzie jest, to trochę podostawał. Nic. Tak to wygląda na tą chwilę. Ale też widzicie, dałem 2 litry na Perz teoretycznie za słabo. Czekajcie, słabo widać. Ale łubin niestety też dostał za swoje. Kurde. I nie wiem, czy ten zabieg był ogólnie potrzebny. Nauczę się na przyszłość, ale zobaczymy, może da radę. No gdzieniegdzie są takie właśnie żółte. Ej. Jak to w rolnictwie, doświadczenie. Nic. Niech walczy. Może, moi drodzy, będzie widać, gdzie wodę trzyma ziemia. Widzicie to zielone? To drzewo i chlas. Zaczyna się górka i zaraz tutaj ucina i tu jest już susza. I tu jest słabiej, ale nic, idę w głąb popatrzeć, jak to wszystko się nam prezentuje. Chyba już pyli. Widać, jak jest na kłosie. To jest marne. To jest na górce, możemy wejść w środek panu. Nie wiem, coś z tym żytem robić, ale nie mam pomysłu. No to kurde, połażę, pogniotę. Pierniczę to. Może ktoś kupi taką mieszankę. W tamtym roku kupił i tyle. No tu na górce kłosek nie jest imponujący. Bo ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jakby tych stopni. A tam będzie na przykład, tam będzie lepiej, na dołku będzie lepiej, ale jak tak tutaj jest, no to jest gorszy etap, ale przejadę, zjadę, chyba nie sypnę nic, chodzić nie będę tego. Nic, będę musiał myśleć o nasionach. Powiedzcie mi, czy bierzecie kwalifikat? Czy macie kogoś z pszenżytem, kto sieje pszenżyto, żeby po prostu jakieś takie, no kurde, czy to się wyradza, czy coś. No to niby teoretycznie miał być rok po kwalifikacie, no ale widzicie, jest żyta, żyta. I co, tego już nie zasieję, bo kurde mać, będzie zanieczyszczone potem strasznie, więc muszę coś wymyśleć na wrzesień. Nic, pokażę wam lepszy kłosek. O, tu na przykład, widzicie? Tu coś jest jakby lepszego.
I mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, około 13-14 stopni. No to już jest ładny kłosek. Tu coś jakby lepiej, nie wiem, od tego nieurodzaju. Tutaj jest jakby tak niewyciągnięta ta ziemia może i tyle, ale no nic, działamy. Może źle nie będzie. Zabrałem was tu, gdzie złapało wodę i trochę nawozu też dobrze sypło. No i tu już mamy kłosek fajny, bo jest 2, raz, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No i to jest już czuć, że to może być ładny kłosek i będzie w miarę. Tam jest bidota, nie wiem jak po drugiej stronie. No ale no co, to muszę już teraz tak zostawić, bo już to się pyli. Więc ja tu już niczym nie zaingeruję, bo jak widzicie pyli i nic nie będę tutaj podlewał. Paweł wspomina mi właśnie, że jak już zaczyna pylić, to nie ma co działać. Pozdrawiam go. No i co nam mi pozostaje? No kurde, czekać na kombajn teraz. No tego nie będę usuwał, bo ja tu kurde więcej poniszczę, po nic. Nic, może jakoś się to opchnie. A tu ziemniaki, no ziemniaki. O, pani Stonka już jest, las. Tu trzeba będzie szykować oprysk. Dobrze nie wzeszły, a już gdzieś stonkę widziałem, masakra. Kurde, co za rolnictwo. Nic, ale no. Poczekamy jeszcze chwilę. Zamówiłem, moi drodzy, taki zestaw, bo muszę... Myślałem, że cały rozdzielacz, ale wstawię to. Zmienię jedną sekcję tą, bo tu jest gwóźdź, są jaja. Plus zegar. Zegar wylatuje, wpada ten. To jest ciśnienie do, kurde, 5 jest do tego, no i tu jest powyżej trochę, więc jakoś sobie to poustawiam, potem poczytam i może się uda. No, części są jakie są, ale może się coś uda z tego ulepić w kontakcie. Dobra, pacjent wyjęty. Nie poszło że tak źle. Ta blacha zawsze tu dotyka i ona tu może robić dziury, tu poklejone. Ja wiadę dzisiaj lepikiem jeszcze tylko lekko tutaj przetrę papierem, bo widzicie, tu zrobił robotę. No i mamy dwa typy. Pierwszy typ I drugi typ. Czekajcie. Tak. O. Tak, bo wam nie pokażę. No, plastik to plastik, zobaczymy, co będzie. Tu jeszcze sekcję chcę wymienić. No i wrzucam tego, wejścia są chyba te same. Może jakoś to wejdzie, pospinam. Tu już sobie ten termometr wrzucę, żeby mieć już go gotowego do włożenia. Sprawdźmy, jak to są na te grzybki. O kurde, powiem wam, że z otworami będą jaja, już widzę. Kurde. Ja pitole. Nie no, jakość działania jest bezbłędna. Tu muszę wyczyścić. Nic, działam, bo czas leci. Targają nam emocje, bo znowu wracamy. Nic, tulejki nie mogę, kupiłem sworzeń, idzie ochujać po prostu. No bo wymiary sworzenia tutaj fajnie siłownik wchodzi. Tu jest ten stożek z dupy. Znaczy się stożek jest stożkiem. Ten otwór jest wydupiony. Nie mam tulejki, nie da się nic takiego, nie znalazłem. Robię sam tulejkę. Co będzie, to będzie, bo ja tym nie wyjadę czymś. No i tu muszę pomyśleć. Zrzucić to i w którąś dziurkę przestawić i chyba u góry to będę czepił, bo już nie wiem, moi drodzy. Idę to tulejować, materiał jest jaki jest, oczyszczę go, nasmaruję, wpierniczę, bo jak będzie luz, pokażę wam. Bo przecież to są jaja jakieś, no kurde, mać już sworzeń za sworzeniem. O. Przecież to chodzi. To jest luz 2 mm z jednej albo 4 mm i tyle, no to jest, są jaja jakieś, no. To jeszcze tu jest jakiś, to weszło, jest jakiś drobny luz tam jak wrzucałem, ale jest sztywne. No ale tu na siłowniku to mi rozdupi całe to, nic. Wrócę, jak coś urzeźbię. Moi drodzy, taką tuleję zrobiłem. Spaw, szlif. Krzywo jest jak diabli, partyzantka, jak to by był Paweł powiedział, ale no co zrobię? Jeżeli po prostu no tu ona prawie leży w tym, ja ją sobie wbiję, posmaruję, może ją obczyszczę. No i co, no to tyle mogę zrobić. Wchodzi to w sworzeń. Zabijam to, siłownik przesuwam, kończę temat, bo to nie wyjeżdża. A to musi wyjechać, bo musi to robić robotę, a nie stać i patrzeć, co się w stodole dzieje. Ja muszę wam pokazać to. O kurde, miałem włączyć lampę.
O ja pierdolę. Rękawiczki, to jest robota w rękawiczkach. Nie robisz w rękawiczkach źle, z rękawiczkami nie robisz. Patrzcie, jak wprasowana tuleja. Tu nie ma jaj, tu jest precyzja. Jak MTZ-owska, dałem smaru i do przodu. I tak wygląda produkt końcowy. Robi wrażenie. Cyk, wbijam, przesuwam tu siłownik i myślę, że wreszcie spasuje. Tak to wpierniczyłem, moi drodzy. Zaraz go palimy i zobaczymy, co z tego będzie. Leję płyny, wszystko. Tak go wpierniczyłem. Tu tak sobie na tym, kurde. Po co to w ogóle? Jak to jest zrobione? Tu tak złapałem, ale o, słabo widać pod słońce. Zaraz z drugiej strony podejdę. Nie wiem, czy to dobrze tu przerzuciłem, tak jak mówiłem. O, tak, tu wygląda mało, złapałem śrubę, ale no nic. A tu w to nie wchodzi. W to siłownik. Tu jest jakieś zgrubienie. I nie wiem, czy jakaś tulejka powinna być, czy nie. Może tego nie wypiernić, zobaczymy po testach. Na razie. Dobra, moi drodzy, wszystko powlewałem. Coś się z chłodnicą stało, bo nie kapie ten płyn, chyba zapchała się na dole, ale walę to. Testujemy. Prąd mamy, ale nie wiem, czy pociągnie, zobaczymy, co się wydarzy za chwilę. Wezmę go na hamulec, żeby coś się nie odwaliło. Kręcimy, żeby nie spalić stodoły tylko. O kurwa, D. Dobra, jest. Dobra, zobaczymy. Ulala, z pierwszego, jak nie na MTZ-a. Wyjeżdżamy, bo mogą się tu stać dantejskie sceny, dopóki jadę prosto się nic nie dzieje. Ale wiecie, ten orbitrol to wszystko, to się odpowietrza w tym momencie, a nie chcę stodoły spalić, bo to często, gęsto idą iskry. No na razie to nie mam skręcania. No, coś się wydarzyło, ale poczekamy chwilę. Tylko żebym drzwi nie urwał, bo na razie nie skręcam. Dobra, przeszły. Dobra, na razie siłownik. Kurwa, to co tam może lecieć coś? O, żyjemy pomału. Dobra, odpowietrzył się. No to powiem wam, że po zimie idziemy zobaczyć, co cieknie na żywca. Stanę tylko. Boję się, nawet cicho chodzi jak na MTZ-a. Luzy chyba są jakie były, bo tu na tym kardanie i się kurczę, zobacz, no zobaczę.
Dobrze, że nic innego nie robiłem, tylko to. Zobaczymy jak uszczelnienia, choć się boję. Jak bardzo wali olej. Jest mokro, ale nie leci. Kurde, ten wiatrak to jest niebezpieczny. Powiem wam, że go... Kurde, no nie wiem, tak założyłem jak umiałem. Na razie, ale to i tak gówno, co możemy powiedzieć. Musi być mokro. Wycieki, kurwa. Ten wiatrak mnie niepokoi. Jest inny, większy, tamten był mniejszy. Strasznie lata, kurde. Pasek do naciągnięcia. No to na razie dobrze wygląda sprzęt. Zobaczymy, co się będzie działo. Będę musiał mu w dupę dać. Jak tu, kurde, kierownica, zaraz sprawdzimy. No to jedno z dłuższych ujęć będzie w mojej karierze. No takiego ćwierć obrot. Jeszcze niech się olej dogrzeje. No siłownik tu chodzi. Kurwa, jak wydałem pieniądze i się nic nie poprawi, to patrzcie, to się rusza. Reakcja jest słaba. Może to tak ma być w MTZ-cie. No patrzcie, tu leci wałeczek w mojej górnej części i tu. No ale nic, no chociaż grzejemy go, nie wiem, czy wam widać, jak to wygląda. No ja bym się karnął i tak, ale boję się, że zgubię się. O, tutaj sam wyjeżdża, ale nie nas nie interesuje. Dobra, niech się grzeje, zobaczymy, co później wydarzy się. Dobra, moi drodzy, jakiejś tam super poprawy nie widzę, może minimalnie, zobaczymy w przejeździe, jak to będzie wyglądało. Wpierniczam mu tak, chyba to... Zapomniałem, jak biegi idą, ale mam kartkę. O! Dziewiątka nie weszła. Nie mogę go bujnąć, jeszcze muszę ogarnąć, ale jedziemy, no i w sumie powiem wam, że nagrywam. I to zapiernicza się, zapierdala się, brzydko mówiąc. Ale nosi, tak i tak. Na trzy może trochę mniej, bo tak to no cholera wie, ale tak to trzeba. No jest MTZ, jakoś nie wiem, stabilności nie czuję. Może jeszcze na drążku kardan do wymiany, może by poprawił jazdę. Ale tak to no widzicie, jak jadę coś tutaj zgubię się, no to ciężko go utrzymać. No jeszcze powietrza nie ma i zbieżność jest trochę roboty, ale no poprawa jest bardzo, bardzo mało widoczna. Nic, no zobaczymy, co będzie. Zrzucam go na niższy bieg, bo mogę się rozkurzyć albo płot komuś rozwalić. O, Fernando wypatruje. Jestem pogniewany z Fernando, ponieważ chciał mnie ostatnio ugryźć. Chcę dominować po prostu. Popierniczyło mu się w głowie. Tak dojedziemy z tym. Zobaczymy, jak z temperaturą, co z płynem się dzieje.
O kurwa, jeszcze ktoś jedzie. Muszę wyłączyć. A to Roma. Na razie w miarę sucho. Zobaczymy, ile orbita ma tego. Weszło tylko 5 litrów, no nie 5, piątka ze 7 litrów może uzupełnię. Jakiegoś szału nie ma, no. Tu coś mokro. Podstawa, tu wszystko dymbo. Tak ma być. Nic. Zobaczymy, jak to... No wsysło, dolejemy płynu jeszcze, bo wiadomo, odpowietrzał się. Że to jakąś poprawę wprowadzi, a tak to już, moi drodzy, nie wiem. Tu też bum narobiłem. Żeby dobrze dociskało. Jest woda, no zobaczymy, czy się będzie grzał. Na razie to łapie temperaturę jeszcze. Dobra. Roman jechał na ryby, a czy się zawieźć glizdy bratu. Może coś złapie, ale wiem, że odcinki z Romkiem i z rybami nie należą do waszych ulubionych. Tu mi się świeca. No jako tako pracuję. O kurde, muszę... Najpierw powietrze. No na razie sucho, czyli pół sukcesu jakby było, bo jest poprawa. System skręcania jest taki sobie, no. Nie wiem. Nie wiem, może to tak ma być. Jak tam temperatura? Temperatura na razie w normie. Choć woda mi nie spływa, nic. Życie pokaże, czy on jest. Założymy tą temperaturę normalną. No i zobaczymy wtedy, czy to ma rację wszystkiego bytu. Do usłyszenia. Moi drodzy, zauważyłem luz na moim stworzeniu. Oglądajcie. Gówno co widać. Jego po prostu najpierw go rusza, a to potem przestawia. Nie wiem, chyba tak ma nie być. Mało powietrza jest zresztą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra.
No i witajcie, MTZ odpalił, to najważniejsze, a tutaj mamy takie cudeńko. No tutaj małe piwko jest, ale zawsze przy piwku trzeba po prostu takie projekty omówić, zobaczyć i poczuć je. Bardzo dobra rama, tutaj siłownik nie cieknie tak jak u mnie. Balony. Więc widzicie, da się i da się. A tu jest Andoria. Andoria, 18. Może będziemy jeszcze ją dzisiaj palić, co nie chłopaki? Jarka, ogarka SS to po prostu przy tym leży na twarzy, powiem wam. Sama gałka biegów. No, widzieliście takie coś w esie? Tego się nie da. Piękne to jest. Jeszcze wam pokażę zbiornik oleju, bo takich rzeczy... A, tam będzie, czekajcie, o kurde mać, żeby przyczepa nie rąbła na mnie. Tutaj jest zbiornik oleju. A od czego jest zbiornik oleju? Spawany? Od czego? Robiony jest. Cudo. I tu jest pompa, wszystko. Tak, tak pracuje Andoria. No i pięknie. Daj do gazu jeszcze. No i pięknie. Nagram wam cały materiał z właścicielami i omówią cały sprzęt. Tak się dzieje, no taki jest po prostu. Będziecie mieli specjalny odcinek z omówienia po prostu tego cudeńka, bo tu jest po prostu dopracowanie lepsze niż nie jednym New Hollandzie. Dawaj gazu jeszcze! Ale skręca! W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim moim przyjaciołom, którzy podarowali mi ten sprzęt. O wiele jest tego więcej, ale też nie wszystkiego nagrywamy, bo po co? Widzicie, jednak będzie tworzone w warsztacie, oświetlone fajnie. Dziękuję wam. Trzymajcie się i postaram się jak najlepiej odwdzięczyć dla was. Trzymajcie się. Pomału mi się da bateria, moi drodzy. Uzupełniam wiatr w kołach. Tu już jest uzupełnione 1,8, weszło, tu wchodzi gdzieś 1,6, 1,5. No i co wam powiem, no fajnie Andorię się oglądało, pyrkotało się, czas spędzało. Lecę teraz do opryskiwacza, no i może coś jeszcze uda się nagrać. Do zobaczenia. Moi drodzy, prawie 24. Odpuściłem tutaj zbiornik, mam nadzieję, że go nie przeżrę. No i zaraz tutaj będziemy nakładać mój ulubiony sprzęt. A tutaj nowy rozdzielacz, jak się prezentuje. To niestety jest stary, ponieważ gwint mi się zepsuł. Nowa sekcja. Tu ok, ok.
Jest to nie się chce, ale jeszcze z cytryną będę działał, więc w kontakcie zaraz wam pokażę, jak się robi. Dobra, będę się wspomagał latarą, bo bateria mi siadła. Już w telefonie, znaczy się oświetlenie. Tu jest rozdzielacz, zaraz go przykrywam, a tutaj przyciepałem, zobaczymy, czy będzie ciekło. Ważne, że lepik jest rozwojowy i to jest najważniejsze. Co, do następnego, trzymajcie się i w kontakcie. A ja idę do cytryny jeszcze.